Siemano, z tej strony fanbojsy w niezmiennym składzie. Mate'a Ronin, Człowiek Damian.
Siema.
Zapraszamy Was do kolejnej recenzji filmu. Dzisiaj zajmiemy się filmem z Netflixa, którego tytuł brzmi Rany. Jest to drugi film, teraz żebym nie przekręcił nazwiska, Babak Anvari. Drugi film twórcy filmu, który bardzo lubimy, tak by the way.
Tak.
Chyba nie mieliśmy jeszcze szansy się wypowiedzieć na jego temat publicznie.
Mm. Ale na pewno w którymś momencie się wypowiemy, bo warto.
Tak, Under the Shadow polecamy absolutnie w ciemno, haha, i warto zobaczyć. Natomiast dzisiaj będziemy mówić o jego drugim filmie, który no niby też jest horrorem,
Tak.
<laughs> ale no chyba nie można znaleźć dwóch bardzo różnych horrorów, tak, jeśli chodzi o jednego twórcę. Więc Mate'a Ronin, powiedz nam pokrótce, z czym to się je i jakie są twoje wrażenia po filmie Rany, który, jak zobaczycie sobie na Filmwebie, ma średnią 3,1.
Mhm. Czego już zaznaczam, że troszeczkę nie rozumiem, bo to na pewno nie jest film zły, to jest film ciekawy, ale tak jak wspomniałeś, on jest kompletnie inny od tego pierwszego filmu, który jest powiedzmy, że takim bardziej klasycznym horrorem.
Tak.
Ja w ogóle do tego stopnia to jest dziwny film i inny od tamtego filmu, że ja zapomniałem, kto jest jego reżyserem w trakcie oglądania tego filmu. I przyznam, że świat tego filmu mnie pochłonął. A jaką mamy historię? Mamy historię Willa, który jest barmanem w takim trochę przydrożnym, taki trochę obskurnym pubie, barze, który ma bardzo dziwną relację ze swoją byłą, ponieważ jego była ze swoim facetem co noc praktycznie przychodzą do tego pubu i nawiązują z nim przyjacielsko-wrogie relacje, oraz który obecnie mieszka ze studentką, podejrzewam, że literatury chyba.
Mhm.
Oczywiście ten facet, ten Will jest recydywistą, zrezygnował ze studiów, albo może go, nie, chyba go wywalili za pijaństwo
Tak.
z tych właśnie studiów. No i akcja i ta dziwność się zaczyna od typowej bójki w barze, gdzie zaangażowane były butelki, tulipany oraz grupa nastolatków. I horror i dreszczowiec się zaczyna w momencie, kiedy barman, myślę, że coś na ten temat też możesz wypowiedzieć się na temat samej sytuacji zgubienia telefonu.
Znajduje telefon jednego z nastolatków i w pewien sposób stara się przekazać informację: ej, słuchajcie, zgubiliście telefon, możecie go tam i tam odebrać. Od tego się zaczyna film. Natomiast to później w jaką stronę on idzie, to jest bardzo dziwne. Ale tak jak mówię, moje pierwsze wrażenia, film mi się podobał, tylko niekoniecznie z tych powodów, z których horrory powinny się podobać. Natomiast człowieku Damianie, jakie są twoje wrażenia z ran Babaka?
<laughs> Tak, ja po pierwsze chciałem faktycznie potwierdzić, że zdarzyło mi się raz zostawić telefon w pubie.
Mhm. Znaczy, komu się nie zdarzyło gdziekolwiek zgubić telefonu, nie? No mi się akurat w pubie nie zdarzyło, ale zdarzyło mi się w różnych innych miejscach i zawsze jest to dziwne, kiedy samo to uczucie, kiedy ktoś pisze z twojego telefonu na czyjś telefon, z którym masz na przykład kontakt.
Tak. O tak. O tak. Dzisiaj nasz telefon jest po prostu siedliskiem wszystkich naszych sekretów i wszystkich naszych po prostu wszystkiego na nasz temat i fakt, że ktoś zagląda ci do telefonu, no to jest, no jeżeli jesteście barmanami, to ja mam do was jedną małą prośbę. Jeżeli znajdziecie telefon, nie dzwońcie w środku nocy do rodziców, znajomych, przyjaciół, ludzi, którzy są w kontaktach na liście tej osoby, z której macie telefon. Jeżeli jesteście w stanie ten telefon otworzyć, tak, nie jest on zabezpieczony. To tylko tyle. To jest tylko jedna mała informacja. Natomiast
Dokładnie. SMS-ujcie jak Will z tego filmu.
<laughs> dokładnie. O, prawda.
Tylko nie róbcie później takich rzeczy jak on. <laughs>
Absolutnie nie. Absolutnie. Okej, nie no, mnie się też ten film, uważam go za ciekawy, on jest intrygujący i rzeczywiście udzielił mi się klimat tego filmu. Akcja dzieje się w Luizjanie, w Nowym Orleanie i no mamy tego barmana, który grany jest przez Armie Hammera.
Strasznie.
Armie Hammer to jest taki złoty amerykański chłopiec. On pochodzi z bogatej rodziny. Zresztą facet miał być Batmanem, on był w ogóle traktowany jako jeden z głównych kandydatów przez Warner Brosa do roli Batmana, jego zarost, jego głos, jego muskulatura, prawda, ta podbródek, wszystko by się w zasadzie zgadzało, tak?
No proszę. Tak.
No, nominowany do Oscara i tak dalej. No, uważany jest za takiego po prostu nowego bożyszcza amerykańskiego kina, młodego. I strasznie fajnie było zobaczyć film, w którym ten wielki gwiazdor, który no pewnie kiedyś dostanie jakąś swoją franczyzę, pewnie dostanie jakiś duży film, no zagra w Call Me By Your Name, The Social Network, tak, no facet jest dość znany.
Tak.
I
I Zwierzętach Nocy chyba.
Zwierzętach Nocy, tak?
No.
Prawda?
Przeglądałem też jego dyskografię, bo skądś tą mordę znałem.
Tak. Tak, tak. Dokładnie, gdzie też chodził ładny w garniturze, nie? Natomiast tutaj mamy go w takiej roli, że jak widzimy go w pierwszych kilku minutach filmu, jest tym barmanem, on jest uśmiechnięty, on jest przyjacielski, tak? Wydaje się, że on jest takim wyważonym, zwykłym cool kolesiem.
Tak.
I w miarę rozwoju tego filmu zdajemy sobie sprawę, że ten facet jest bardzo emocjonalnie niestabilny, jest przerażony wszystkim, co się dzieje w jego życiu, nie umie sobie z większością rzeczy poradzić, prowadzi taki trochę próżniaczy tryb życia, jest alkoholikiem.
Tak.
No jego relacje z kobietami, no to jest w ogóle cały osobny temat, więc fajnie było zobaczyć, że ktoś wziął takiego gwiazdora i kogoś takiego, kto właśnie uważany jest za takiego przystojniaka i tak dalej i dać mu zagrać osobę, która no właściwie jest bardzo niestabilna i której życie wykoleja się na naszych oczach.
Mm. Mm. Tak.
I myślę, że to wydaje mi się chyba takie najciekawsze w tym filmie. A poza tym to jest w ogóle świetny klimat. Ja bym powiedział, że to są długie sceny, bohaterowie reagują na sytuację, jakby cała ta pierwsza scena, która trwa chyba, nie wiem, z dobre 10 minut, może nawet więcej, która odbywa się wieczorem w tym pubie jego, Rosie się nazywa ten pub, pub u Rosie.
Oj tak. Mm. Roses, no.
I to jak różne dziwne sytuacje, które tak patrzysz i tak z osobna to jest takie, okej, ktoś się pobił, okej, jakaś laska nago gra w bilard i nagle wychodzi jakby zbitka różnych dziwnych sytuacji i tu nagle wszystko ma później, no prawie wszystko, ma później wpływ na całą resztę filmu.
Mm.
Strasznie mi się to podoba.
Tak.
Podoba mi się, że ogląda się ten film i to jest tak trochę jak taki, wydaje się, że nic się w zasadzie nie dzieje, a potem nagle to wszystko ma wpływ na resztę filmu i na resztę samopoczucia głównego bohatera.
Mm.
Także no ja jestem ogólnie na plus. Tam jest trochę dziwnych rzeczy.
Mm.
Faktycznie jest troszkę bardzo specyficzne zakończenie, które często w recenzjach gdzieś tam jak czytałem, to się określa jako non-ending, że ten film właściwie tak okej, on się po prostu kończy.
Mm.
Ciężko jakby... No ciekawi mnie twój pogląd na ten temat, więc może teraz powiedz coś na temat tego, jak ci się widzi ogólnie rozwiązanie tej historii?
Znaczy rozwiązanie historii jest dla mnie takie okej, rozumiem, chcieliście jakby bardziej pójść właśnie w stronę powiedzmy horrorową, ale też niestety przez to, że poszli bardziej w stronę horrorową i wydźwięk i takie bardzo jednoznaczne powiedzmy wytłumaczenie słowami, nie sceną, tylko słowami, rozwiązanie fabularne jest takie o, rozumiemy to, rozumiemy o co chodzi, kim jest ta postać, jakie ma problemy i tak dalej. Nie potrzebujemy aż tak, żeby to zostało powiedziane.
Tak.
I faktycznie to jest wprowadzone w takiej bardzo krótkiej scenie, która jakby
Tak.
kontrastuje z całymi długimi scenami w tym filmie.
Tak.
I ja mam właśnie wrażenie, to co najbardziej mi się podobało w tym filmie, to co mówisz, to, że dali tym aktorom, zresztą też pojawia się trochę śmietanka tutaj też aktorska, pojawia się Dakota Johnson, pojawia się ta Zeke jakaś tam, typiara, która grała w Jokerze, tak?
Oczywiście. Zazie Beetz.
No, tak jak mówi, o, no, to ja nie umiem wymowy afrykańskie, no.
<laughs> Zekę jakaś.
Także fajnie, że dali przestrzeń tym aktorom i ja nawet nie wiedziałem, że ten koleś jest takim właśnie bożyszczem tłumów i tak dalej. Natomiast to, co mi się strasznie spodobało w jego grze aktorskiej, to jest, że on faktycznie zagrał kolesia, który jest trochę próżnym dupkiem.
O tak, taki slacker.
I to, co mi się podoba, no nie wiem, pokazanie jakby roli alkoholu w życiu takiego faceta, który niby z kimś jest, a jednak nie do końca emocjonalnie jest.
Mhm.
Jak taki dzień może wyglądać do tej szychty, nie? Czyli tutaj piwko, tam piwko, tu kogoś odwiedzę i tak dalej.
Tak.
Przez to słońce i przez to, że na przykład na jego, nie wiem, koszulce pojawiają się jakieś plamy potu, brudu i że to tak, że jest naturalna progresja tych właśnie strojów i wyglądu postaci.
Tak. Tak.
Jeszcze bardziej jakby się męczyłem w cudzysłowie w tym filmie, a o to chodziło. Natomiast jeżeli chodzi do tych scen horrorowych i absolutnie przesadzonych jumpscarów,
O tak.
to mnie to nudziło i cieszyłem się, że one są takie króciutkie. I one są tak króciutkie jak właśnie zakończenie tego filmu. To jest krótka scena.
Tak.
Gdyby to wszystko wyciąć, o wiele bardziej bym potrafił się skupić na tym filmie. No, tak jak mówię, najsłabszym elementem tego filmu był cały plot horrorowy. Gdyby zostali przy takim jakby bardziej thrillerze, dreszczowcu, troszkę takim czymś sensacyjnym,
Tak.
może byłoby ciekawiej. A tu jest tak jakby, nie wiem, może marketingowcy albo producenci tego filmu bali się, że nie sprzedadzą takiego filmu. Sorry, już go sprzedaliście chociażby za obsadę, która tam występuje. Może niekoniecznie nazwiskiem Babeka go sprzedacie, ale okej, no thriller, Dakota Johnson, dziękuję, dobranoc. No tak, no i to mi się właśnie podoba, że jak ktoś jest nawalony w tym filmie, to widać, że jest nawalony. To są ludzie spoceni, oni są zaniedbani, fajnie ich ucharakteryzowali też.
Tak.
I to, co mi się jeszcze podoba, to Wtedy, kiedy największe napięcie czułem. Największe napięcie czułem podczas takich sytuacji, które każdemu nam się w życiu przytrafiają. Na przykład bójka w barze. Jak zareagować, jak coś takiego cię spotka. Gdzie jest granica, gdzie ty musisz reagować, a gdzie na przykład jest cool barman koleś i tną sobie mordy, nie wiem, szklankami, no spoko, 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 wszystko okej.
Tak.
No, nie wiesz, jak zareagować i to mi się trochę skojarzyło właśnie z Get Out i innymi właśnie filmami, całymi dwoma, Jordana Peele'a.
Chwila, no.
Nie do tego stopnia niekomfortowo się czułem, ale też gdzieś tam podskórnie, że o, to idzie w złą stronę. Ci faceci zaraz będą się ciąć po mordach, no.
Żyjemy w społeczeństwie.
Żyjemy w społeczeństwie, coś <laughs> Alice była głównego bohatera, może o tym powiedzieć.
<laughs> O, zdecydowanie.
I
We wspaniałym filmie Joker, tak. Znaczy faktycznie też mi się podoba to, na to takie skupienie się na tej fizyczności, bo nawet tam jest taka, no właśnie to jest to, że problemem tego filmu są te wątki horrorowe, dlatego że jest tam taki moment, kiedy główny bohater w końcu bierze prysznic. I bo tak mówisz o tym pocie i tak dalej. I chwilę przed tym mamy taką scenę, gdzie on zaczyna się coraz bardziej drapać pod pachą i widzi taką ranę, ha, ha, ha. Widzi taką coraz większą ranę, z której nawet na moment wystaje ten karaluch, bo karaluchy są w ogóle tutaj symbolem nadchodzącego zła i ciemności, i złych bogów, i gnostycyzmu.
Aha. Tak, wszędzie są. Ha.
I to jest takie trochę silly, bo rzeczywiście ten film jakby nie potrzebuje tych rzeczy, nie potrzebuje tych efektów CGI, żeby opowiedzieć o facecie, który po prostu tak sobie żyje, tak jak taki przerośnięty dziecko, taki przerośnięty chłopaczek, nie?
Jest, jest.
Który myśli, że jest fajny i jest cool, tak jak mówisz, i nie musi brać za nie odpowiedzialności.
Tak.
I to już jest opowieść dla mnie, to już jest historia. Natomiast dodanie tego wątku jakiegoś tam portalu, przez jakichś rytuałów, wytworzenia jakiejś magii dziwnej, przechodzenia tych bogów i mówię, te wszystkie jakieś takie gnostyckie rzeczy, do których ten film próbuje nawiązywać, no to niestety nie działa, co zaskakuje mnie, bo to jest przecież koleś, który w Under the Shadow <laughs> sprzedał nam historię o dżinie.
No. Tak, o pieprzonym dżinie, o pieprzonej firance.
<laughs> To jest po prostu horrorowa wersja Aladyna, nie?
Hello. No.
I zrobiona tak dobrze.
<laughs> Arabska noc. Arabski dzień. No.
Także to mnie zaskoczyło i no nie wiem, może faktycznie tu jest materiał na po prostu, tak mówisz, coś bardziej sensacyjnego, także no.
Ale na przykład też na innym poziomie bardzo moim zdaniem ten film działa, na poziomie związkowym. Jak wyglądają relacje z twoim ex, jak wyglądają relacje z tym tak zwanym reboundem, czyli znajdźmy kogoś póki co, bo mi brakuje bliskości.
Damsko-męskie. O tak.
I jak wyglądają te relacje, kiedy jednak zdajesz sobie sprawę, że ta osoba, która mówi ci, ta nowa osoba, która mówi ci kocham cię, to tak naprawdę element przejściowy. Także tutaj fajnie to pokazali i fajnie pokazali właśnie z jednej strony, że ten niby chce się nawiązać jakby taką sympatię do głównego bohatera i przez większość można nawet przez te jego problemy nawiązać. Natomiast jak dochodzi do takich najbardziej horrorowych scen, czyli rozmowie dwóch ludzi o ich przyszłości i przeszłości, no to facet się wykłada. Facet się wykłada i totalnie się zachowuje jak dupek. I brawa, brawa dla tego pana, że tak kurde to zagrał.
Tak.
Super.
To jest dobry aktor. No. Anything else? Coś jeszcze mamy do dodania?
Mam tylko do dodania, że cała ta mitologia, która się tam kręci wokół kultu i gnostycyzmu, czyli ran jako portali do innych światów, innych wymiarów, to się wzięło z azteckiej mitologii.
Innych wymiarów.
A wiem to dlatego, bo ten motyw lepiej został wykorzystany w pierwszej grze tego Davida Cage'a, twórcy Heavy Raina, Beyond Two Souls i Detroit Become Human, Fahrenheit. W Ameryce chyba nazywane Indigo Prophecy. I w sumie mogę ci nawet polecić tą grę, o ile cię graficznie nie odstraszy. <laughs> Tam jest w fajniejszy sposób liźnięty ten motyw. A tutaj jest tak dodany, no. Bo musiał być dodany.
No to jest takie, no, na zasadzie wszystko, co związane z ciałem, to jest złe i przez to zło, przez to umartwianie ciała mamy się wejść na wyższy poziom, połączyć się z istotami wyższymi i wtedy stać się pełniejszym siebie.
Tak. No. Takie pierdololo trochę, ale dobra, to jeszcze na zakończenie mam do ciebie pytanie. Co sądzisz o Dakocie w tym filmie?
Dakota jest ciekawa w tym filmie, bo ona pełni rolę dziewczyny, ale to ona jest postacią, którą mam wrażenie ma w sumie większą kontrolę nad wszystkim tutaj. I tak mówisz, te sceny rozmowy pomiędzy nią a Armie Hammerem, to jest horror w tym filmie, gdzie ona, jakby jest tam taka scena, gdzie on taki pewny siebie na pewniaka mówi, że powinniśmy zerwać.
Tak. Tak. No.
A ona mówi, okej. I jego po prostu mina w tym momencie, jego reakcja na to jest perfekcyjna, po prostu ta jego urażona duma, że ona nawet nie zareagowała jakoś bardziej emocjonalnie na to, tylko okej.
No. Tak. No.
Będziesz musiał znaleźć jakieś inne mieszkanie za ten czas.
No, jest taka straightforward, ale mi się podoba, bo ona przechodzi od pierwszej sceny, gdzie jest pokazana jako postać, ona chyba Carrie się tam nazywa w tym filmie, jako czy można bardziej stereotypowo przedstawiać kochającą dziewczynę niż typiarę, która facetowi na kacu przygotowuje jajka na bekonie i robi mu kawę, <laughs> jeszcze w majteczkach i w t-shircie? No nie da się, nie da się. A później jest pokazane, że ej, to jest kobieta, która ma kontrolę nad swoim życiem, ale też nie jest jednowymiarowa. Się po tej scenie, gdzie oni się rzucają, on idzie się pakować, on jest tam i to jest moim zdaniem magiczny motyw, kiedy on pakuje właśnie szczoteczkę do zębów i ona przed chwilą taka zimna suka, nie? I słyszę, jak ona płacze, nie?
Tak.
I może to właśnie jest siła właśnie w tym Bebeku, że on umie w ludzkie emocje i on umie pokazać, jak wyglądają takie ludzkie sytuacje.
O, absolutnie, absolutnie. Też mi się bardzo ten moment podobał. Jedyna rzecz jeszcze a propos Dakoty Johnson, ona musi być bardzo oddana tej fryzurze, jaką ma w tym filmie. To ja nie wiem, który to już raz, ale to musi być jakaś kontraktowa rzecz na tym etapie.
Tak? Może jak wąsy Kawila, nie?
<laughs>
<laughs> Mission Impossible. Nie wiem, może. Zresztą mamy, jeżeli was jeszcze nie zachęciliśmy do obejrzenia tego filmu, a was gorąco zachęcamy, to w tym filmie są easter eggi z 50 twarzy Greya.
Oj tak, oj tak.
Znaczy ogólnie poleciłbyś ten film?
Tak, poleciłbym ten film. Warto spróbować.
Ja tak.
Trzeba troszkę, no, to jest bardziej dla, może dla nerdów horrorowych bardziej film niż dla, powiedzmy, zwykłego widza. Nie wiem w sumie.
Mhm.
Bo te elementy horrorowe mogą alienować i faktycznie widać, że ludzie reagują bardzo dziwnie na nie. U mnie oceny znajomych wahają się między 2 a 3.
O wow. A szkoda, szkoda, że nie oglądaj, nie dostrzegałem.
Poza tobą.
No właśnie, zaraz przejdziemy do ocen.
No.
Może podejrzałeś już na Filmwebie. Ale no szkoda, bo bardzo polecam ten film i spróbujcie nie do niego podejść jak do horroru, tylko przede wszystkim jako do obyczajówki o kolesiu, który po prostu nie radzi sobie ze swoimi samczymi zachowaniami w pełnym uczuć świecie. Także tak, moja ocena. Ja uważam, że ten film jest dobry. To jest 7. Ja mówię, no parę oczek trzeba było odjąć za samą formę.
Motywy horrorowe są strasznie out of place, są strasznie oklepane. Wizualnie też nie są jakieś super ekstra i świetnie pokazane. Chcieli pójść w body horror, ale niekoniecznie to wyszło, a jak wiemy, jak nas oglądacie, to wiecie, że my uwielbiamy body horror z Człowiekiem Damianem, także dobry film, siódemka.
Okej, ode mnie 6. Te same, jakby podobne rodzaje zarzutów. Podoba mi się w tym filmie to, że jest mało intrygi i mało fabuły, że to jest bardziej kilka dni z życia takiego faceta. I trochę pod tym względem przypomina mi ten film z Sandlerem, Uncut Gems. To jest film po prostu o tym, że życie jest stresujące, jak cię dokopie, jak dużo rzeczy naraz masz na głowie, to to jest straszny stres i straszne obciążenie psychiczne i to ja strasznie lubię takie filmy oglądać, gdzie bohaterowie muszą naraz dealować z wieloma rzeczami, z wieloma problemami w swoim życiu.
Muszę w końcu to obejrzeć, no. No.
Natomiast no, te elementy horrorowe no niestety nie pasują mi za bardzo. Jest tam troszkę takich, no moim zdaniem wręcz trochę cringe'owych dialogów też mówionych na przykład przez Dakotę Johnson, gdzie ona wprost mówi, że o, ty jesteś kpiną człowieka, jesteś tylko ciałem i to jest takie o. Albo że człowiek jest czymś tam na zewnątrz, a wewnątrz, że jest a robaczywy wewnątrz.
Robaczywy.
O Jezu, chodźcie.
Seriously? No. Pod tym względem wolimy firanki.
Także cześć.
No.
<laughs>
No, także Rany.
Boskie.